Cześć! Dzisiaj zabiorę Cię w podróż do świata, o którym prawdopodobnie nie uczono Cię w szkole. Świata, który decyduje o Twoim nastroju, odporności, a nawet o szczęściu. Jak zawsze będzie ciekawie, psychologicznie, a dziś nawet także i bardziej biologicznie i niespodziewanie. Bo czy wiemy, że większość serotoniny, czyli hormonu szczęścia, wcale nie powstaje w naszym mózgu? I że mikroorganizmy żyjące w nas sterują naszymi emocjami bardziej, niż nam się wydaje? Zanurzmy się więc w fascynujący świat naszego organizmu, naszego mikrobiomu, naszego trzeciego mózgu. Często się nad tym nie zastanawiamy, ale nasze ciała to prawdziwe ekosystemy. Żyć w nas potrafi nawet 100 bilionów mikroorganizmów. Różnego rodzaju bakterii, grzybów czy też wirusów, mamy ich więcej niż naszych własnych komórek. Największe skupisko ich znajduje się w naszych jelitach. To właśnie tam powstaje większość substancji chemicznych, uwaga, odpowiedzialnych za nasz nastrój. Niektóre badania mówią o tym, że nawet do 95% serotoniny jest produkowanych w jelitach. Jelita produkują także dopaminę, hormony szczęścia, motywacji, serotonina i dopamina oraz tak zwany GABA, bardzo ważny neuroprzekaźnik, który uspokaja nasz układ nerwowy. To połączenie nazywa się osią jelitowo-mózgową. Ten nasz mikrobiom nie tylko wpływa na trawienie, ale steruje emocjami, stresem i często poprzez to naszym zachowaniem. Badania pokazują, że myszy pozbawione mikrobiomu, hodowane w sterylnych warunkach, mają problemy z lękiem i depresją. A na przykład przeszczep mikrobiomu od pacjentów z depresją wywołuje depresyjne objawy u myszy zdrowych. Ludzie z zaburzeniami nastroju mają znacząco inny skład mikrobiomu niż osoby zdrowe. Co więcej, nasz mikrobiom reaguje na nasze emocje. Nie od dziś wiadomo, że co stres to problemy żołądkowo-jelitowe. Stres zmienia peralistykę jelit i przepuszczalność ścian jelit. Stres zaburza równowagę mikrobiomu, zmniejszając liczbę korzystnych bakterii. Wszystko, co dzieje się tam na dole, jest przesyłane autostradą informacyjną przez tak zwany nerw błędny. Nasze jelita komunikują się z mózgiem za pomocą fascynującej struktury nerwu błędnego. To najdłuższy nerw czaszkowy w naszym ciele, prawdziwa autostrada informacji między naszym brzuchem a naszą głową. 90% informacji wędruje od jelit do mózgu, a nie odwrotnie. To jelita wysyłają sygnały do naszego mózgu, informując go o stanie naszego ciała. Więc prócz znanych nam obowiązków trawiennych, jelita są dużym szefem, który informuje górę, co się dzieje i jak sprawują się bakterie, które w nich zamieszkują. A owe bakterie pracują nieustannie, dostarczając nam różnych hormonów. Co ciekawe jeszcze a propos tego nerwu i przesyłania tych informacji, to jego aktywacja na przykład poprzez głębokie oddychanie potrafi zmniejszyć stany zapalne i poprawić nastrój.
Istnieją nawet badania z 2022 roku, które wykazały, że po 4 tygodniach regularnych ćwiczeń oddechowych aktywujących ten nerw błędny u pacjentów z depresją zaobserwowano wzrost korzystnych bakterii, które przełożyły się na poprawę samopoczucia. I propos tej poprawy samopoczucia, warto wiedzieć, co psuje nasz mikrobiom. Oczywiście wspomniany bardzo przewlekły stres, który obniża jego różnorodność, ale także dieta bogata w cukier i tłuszcze trans, bardzo wysoko przetworzona żywność, wszelakie emulgatory, czyli E471, E433 niszczą warstwę śluzu chroniącą komórki jelita. Sztuczne słodziki także nam nie służą, tak samo barwniki i konserwanty selektywnie zabijają korzystne bakterie. Nie pomaga także siedzący tryb życia. Brak ruchu może zmniejszać różnorodność mikrobiomu nawet o kilkadziesiąt procent, a bakterie w jelitach uwielbiają ruch. Badania pokazują, że regularne ćwiczenia zwiększają populację jednej z bakterii, która chroni przed otyłością i stanami zapalnymi. Nawet pół godziny umiarkowanej aktywności dziennie może zwiększyć różnorodność mikrobiomu o nawet 40% w ciągu 6 tygodni. Warto się także wysypiać, żeby nie zaburzać swojego rytmu bakteryjnego, bo taki istnieje. Warto unikać także mikroplastików i pestycydów. Trzeba uważać na to, co jemy, co pijemy i czym oddychamy. Ale czy prócz uważania możemy zrobić coś proaktywnie? Oczywiście. Możemy zadbać o nasz mikrobiom i nasze szczęście, co za tym idzie. Możemy jeść produkty bogate w błonnik, które karmią w cudzysłowie dobre bakterie, produkty fermentowane jak jogurt, kefir, kiszonki, ale także możemy zwiększyć różnorodność kolorowych warzyw i owoców. Im ich więcej, tym lepiej. I jak już padło, możemy się więcej ruszać. A ile czasu zajęłoby, żeby poprawić swój mikrobiom? Już nawet po 3-4 tygodniach diety bogatej w błonnik widać zmiany jego składu. A czy probiotyki na przykład w kapsułkach działają? Tak, ale ich skuteczność jest zależna na przykład od naszej diety. Warto jeszcze na końcu uzmysłowić sobie, czy na przykład problemy z jelitami mogą powodować depresję. Oczywiście nie jest to czynnik najbardziej kluczowy, ale tak, bo u ponad 70% pacjentów z depresją wykryto zaburzenia właśnie na naszej wspomnianej osi jelitowo-mózgowej. Widzimy więc, że nasze szczęście zaczyna się zarówno w głowie, jak i w brzuchu i to dosłownie. Dbając o nasz mikrobiom, dbamy o nasz mózg, o emocje, o odporność i zdrowie całego naszego ciała. Codzienne małe decyzje, jak wybór śniadania, czy parę minut medytacji, czy zimne kąpiele mogą zmieniać nasz mikroświat. A co za tym idzie, nasze życie.
Proste, zaskakujące, ale bardzo skuteczne. Zachęcam więc do dbania o całe kolonie pozytywnych bakterii, które tkwią w naszych jelitach. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym ciekawym i mam nadzieję zaskakującym odcinku. Zapraszam do lajkowania, subskrypcji i obserwowania kanału. Pozdrawiam, AmBitny.